Witam w kolejnym bardzo króciutkim filmiku. Przedstawiam tylko swatche trzech pomadek z nowego zestawu z Glam Shopu, czyli zestawu pomadek, które są łączone przynajmniej wizualnie, opakowaniowo, ale również też były w zestawie i chyba nadal są z kwitnącą wiśnią. Jest to zestaw pomadek wraz z konturówką przy współpracy z Agnieszką Janoszką. Od lewej mamy Tokio, następnie Kyoto i najbardziej na prawo mamy Osakę. Muszę powiedzieć, że formuła pomadek bardzo na plus, natomiast nie wydaje mi się, żeby one były bardzo trwałe, ale są bardzo komfortowe i kremowe. Dzisiaj mam na sobie tą najbardziej na lewo, czyli Tokio. Największe nadzieje pokładałem w Tokio oraz w Osace, czyli te skrajne. Wydawała mi się ta środkowa na swatchach jako taka po prostu najmniej unikatowa. Natomiast jeżeli chodzi teraz o moje wrażenia na żywo, to muszę powiedzieć, że Tokio, czyli ta na lewo, mnie trochę rozczarowało. Ona na ustach dużo ciemniej wygląda, nie wygląda unikalnie. Właśnie myślałam, że ona będzie jaśniejsza na ustach. Zobaczymy jeszcze może na jakiś, będę próbowała jakichś bazach, nie wiem, zobaczymy. Ta w środku, czyli Kyoto, jest taka żywsza, natomiast Osaka troszeczkę wpada w takie brązy, natomiast myślałam, że będzie troszeczkę bardziej może, tak bym powiedziała, grunge'owo, może trochę bardziej brudno, może bardziej chłodno, a ona jest taka dosyć w tym wszystkim ciepła. Jeżeli chodzi o opakowania, wizualnie bardzo ładnie przypominają kształtem pomadki z Maka. Zapach mnie trochę męczy, taki trochę zbyt słodkawy, troszeczkę tak w stronę gourmand, takiej jadalności, troszeczkę owocowo, ale właśnie trochę męcząco jednak. Pomadki Maka też mi zapachowo nie odpowiadają, tam jest z kolei taki syntetyczny cukier wanilinowy, jeżeli chodzi o zapach. Jeżeli chodzi o wizualność, czyli te takie motywy biało-różowe, różyczki, to jest pod kątem kwitnącej wiśni. Z tego co wiem, M A C również teraz wypuścił coś podobnego, czy wcześniej, nie wiem do końca kiedy. Natomiast wydaje mi się, że po prostu w podobnym czasie były prace, no i już pewnie już nie dało rady, by nawet gdyby wcześniej było wiadomo jakoś zmodyfikować tej produkcji. Także mi to osobiście nie przeszkadza. Ładnie wyglądają, wydaje mi się, że tak wizualnie ładny też na prezent. Cenowo zestaw kosztował osiemdziesiąt chyba siedem złotych, sama pomadka dwadzieścia dziewięć złotych, konturówka piętnaście, konturówki jeszcze nie sprawdzam, jest wykręcana. Ja generalnie miałam wcześniej złe wrażenie odnośnie produktów do ust z Glam Shopu. Na te się skusiłam pod kątem kolorów. Duże nadzieje pokładałam właśnie w tej pomadce na lewo, czyli um, pomadce Tokio. Ona jednak wygląda dosyć zbliż-, nawet bym powiedziała, że ciekawie wygląda pomadka Wallflower z Contigo. Są bardzo podobne, ale nawet bym powiedziała, że ta z Contigo wygląda ciekawiej. Ale muszę przyznać, że generalnie takie twarzowe pomadki na pewno łatwo będzie je zużyć. Będą takie właśnie dosyć uniwersalne, dobre na wyjazdy.
Ja po prostu liczyłam na większą unikatowość kolorów. Yy, wiedziałam też, że będzie ta nowa formuła, czyli nie obawiałam się kwestii właśnie negatywnych opinii odnośnie wcześniejszych. Ja miałam do czynienia wcześniej tylko z konturówką, jak dobrze kojarzę. Ona była z kalendarza, nie pasowała mi ta, z tego, z tego co wiem, też jest chyba w jakiejś nowej, bardziej kremowej formule. Natomiast ja, jeżeli chodzi o konturówki, najbardziej lubię z Colourpop. Ostatnio użyłam konturówki z Bourjois, też mi osobiście e, fajnie się z nią pracuje. Jeżeli chodzi o pomadki, to pomadkowo wydaje mi się, że <laughs> najwięcej mam z Colourpop, z Maca mam też dużo, z Golden Rose. To są takie marki, z których te pomadki lubię. W sumie też Wet n Wild, te matowe, są bardzo zbliżone do pomadek matowych z Maca. Te są komfortowe, bo są kremowe. Przepięknie wyglądają na ustach, ręka mi już odpada, także kończę. Przypominam, od lewej Tokio, później po środku taka żywsza to jest Kyoto i taka troszeczkę bardziej, taka troszeczkę cieplejsza brązowość to jest Osaka.